Cześć, witajcie. Dzisiaj akcja wysłodki. Dzisiaj rano do nas przyjechały 4 transporty i tak przez 3 dni, w sumie 12 ma być wózków. No i ja czekam tutaj na pakowaczkę, zaraz będzie akcja, pakowanie w rękaw. Można by było w sumie tutaj przy ścianie pryzmę zrobić, ale spróbujemy w rękawie, zobaczymy, jak to będzie wychodzić. No i pierwsze metry za nami. No tą łyżką sprawnie idzie. Trochę wchodzi na jedną. Moment i będzie rękaw zrobiony. Jest co dźwignąć, ciekawe. 2 tony na pewno jest.
Poczekaj chwilę, niech to zejdzie trochę. Ona słuchała i się przytegaca, tak jak jest mocniej mokra, to ona tak wiesz, pod ciężarem ją wciągnie.
No. No, no.
Ja idę może to wepchnę, to musisz tak jak wcześniej na dwa razy, wiesz, po trochu.
No dobra, to na spokojnie. Na 2 razy będziemy sypać, bo raz zasypać to ona sucha jest i się przywiesza. O, bywa szybko. Zaraz drugi samochód już będzie spakowany. No i towar też trzeba przyznać, że jest bardzo ładny, biały. Tutaj pakujący mówi, że nieraz to takie czarne te wysłodki przywożą. Z Krasnego Stawu tutaj braliśmy z cukrowni. 300 km to za transport sporo wychodzi. No tutaj u nas nie ma blisko cukrowni.
To suche są i się troszkę przywiesza. Muszę wsypać tylko w te zwężenie i czekać.
Tak jak teraz dobrze trochę poczekać chwilę.
No, no, no.
Musisz z tego drugiego szkiełka zejść, wiesz, dopiero można...
Dopiero sypać.
O, i można resztę zaraz. I tak zaraz wejdę po tych rogach, to tam trzeba raz na 10 łyżek i tak obwalić, bo one się staje chujowe.
No trzeba, trzeba, no. Ta i się zaraz wysypuje, no. O, tego pana, co pakuje, raczej znacie. Już tyle lat u nas zboże kosił. Kukurydzę też ze dwa razy chyba. No w tym roku tak się złożyło, że ja kosiłem i nie wystąpił na nagraniu. No ale o, spotkaliśmy się teraz przy pakowaniu. O, można powoli sypać, bo jak naraz wsypię, to się przywieszy.
Nawet w łyżce się trochę przylepia. No dzisiaj jak przywieźli, to lało strasznie. To może trochę i przez to się trochę kleją. Dobre miejsce tutaj na rękawy. Dwa mają wejść. 60 metrów jest silos, ale troszkę wcześniej zaczęliśmy. Można dalej przedłużyć i dwa po 70 metrów rękawy i powinny wejść. Te 12 samochodów powinno wejść. No już końcówka na dzisiaj. Sprawnie poszło. Ile? 2 godziny? 4 patelnie. No jutro dokończymy rękaw. Jutro znowu o 6 kolejne transporty przyjadą, to dokończymy ten rękaw, zaczniemy drugi. No i w te dwa już powinno wejść. Tutaj jak widzicie już końcówka, trzeba to jeszcze jakoś też posprzątać, chociaż w sumie no jak jeszcze jutro będą tu sypać pewnie. Ale z grubsza można to ogarnąć. No i widzimy się następnego dnia. Jak widzicie, następne transporty przyjechały. Także zaraz działamy. Dokończymy ten rękaw, no i zaczniemy drugi tutaj obok. Trzeba przyznać, że towar bardzo dobry. No ładnie wygląda, bielutki. Bardzo ładnie wygląda. 4400, bardzo dobra cena moim zdaniem. Około 300 km tutaj od nas z Krasnego Stawu. Kamera się rozładowała, nie nagrałem wam. Dwa rękawy powinno wejść na spokojnie. Zobaczcie, tutaj troszeczkę za tą ścianę jeszcze wyszliśmy i w dwa powinno wejść te 12 samochodów.
Także jutro, trzeciego dnia, drugi rękaw cały kładziemy. Tutaj jeszcze z dzisiaj pewnie ze dwa samochody zostały. No i jutro będziemy kończyć. 4 dojadą znowu i zakończymy akcję wysłodki. Trzeci dzień. Tutaj ma końcówkę rękawa założoną i zrobimy tutaj w odwrotną stronę z 6 metrów rękawu. To od razu do brania będziemy tutaj mieli sobie. No muszę wolno sypać, bo dużo razy nam się dzisiaj zawiesiło. Strasznie lepkie musi być albo suche po prostu. No już dzisiaj dwa samochody leżą, wczoraj dwa zostało, dzisiaj 4 przywieźli. Także powoli robota idzie, już godzinę dzisiaj działamy. Jeszcze sporo jest, ale powoli. Powoli ogarniemy, już też coraz bliżej będę miał wozić, bo ciągnik się tu przysuwa. No i łyżka spora, to można podgonić. No ciekawe, jak te wysłodki u nas się sprawdzą. Kiedyś w Belach chyba kupowaliśmy, jeśli dobrze pamiętam. Ale to już dawno było. I mokre były, przymarzały. Bo to melasowane chyba były. O, muszę tak na kilka razy najlepiej. W tym pierwszym okienku niech tylko się pokazuje i jakoś idzie. Tu muszę uważać, bo tu rów. Ale ładowarka to w miejscu wykręci.
No wysłodki podobno bardzo mlekopędna pasza, sprawdzimy to. Na pewno też poprawia smakowitość i pobieralność tej paszy. Podobno też i krowy właśnie się tak nie zakwaszają, dużo wapnia mają, taki bufor można powiedzieć. No i też na strukturę wpływają, krowy tak nie sortują, bo wiążą te wysłodki, te pasze treściwe.
Dobra, wejdę z tych boków, pozwalam znów trochę. No dobrze, akurat na betonie się wszystko mieści.
I po akcji. Trochę wcześniej się skończył od tamtego.
Koniec.